Czy ze strony pań, panów są jeszcze pytania odnośnie obligacji kierowane do pana Sławomira? Nie widzę. Panie Sławomirze, dziękuję uprzejmie za wystąpienie.
Dziękuję również.
Mhm. Ten punkt obrad uważam za zamknięty. Dziękuję uprzejmie. Wszyscy przerwę? Dobrze. Ogłaszam dziesięć minut przerwy. Ogłaszam dziesięć minut przerwy.
Słuchanie jednej kwestii. Tu wielokrotnie, tu skorzystam z obecności pana Pelca. To nie było pytanie, tylko była nie w trybie pytania się odnoszę, tylko w trybie pewnego, pewnej wypowiedzi. Była tu mowa o restrukturyzacji zadłużenia. Otóż, proszę Państwa, na y, koszty likwidacji Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej zaciągnęliśmy kredyt, właściwie likwidator zaciągnął kredyt w Raiffeisen Banku. Chcę się posłużyć przykładem, na czym ta restrukturyzacja polega. W wysokości dwudziestu siedmiu milionów złotych. Koszt tego kredytu to jest dziewięć procent rocznie, w stosunku rocznym. Zapłacimy około dziesięć milionów odsetek od tego kredytu. Kredyt jest rozłożony do roku dwa tysiące siedemnastego, chyba czy piętnastego. Więc na czym polega restrukturyzacja? Ano na tym, że emitując obligacje, podjęliśmy już wstępne rozmowy z Raiffeisenem, że spłacimy ten kredyt przed terminem i zamienimy dziewięć procent rocznie, panie Stobelski, na sześć procent rocznie. Taka jest różnica, jeśli chodzi o restrukturyzację. Uważam, że to trzeba było w tym punkcie powiedzieć i bardzo przepraszam pana przewodniczącego, że mówiłem poza programem, ale tak się to złożyło.
Jeszcze chwileczkę proszę zostać. Jeszcze chwileczkę, panie starosto. Żeby była kwestia jasna. Zapytałem się pana starosty, czy w kwestii tego punktu obligacji. Odpowiedział, że nie. Więc w związku z tym uznałem, że temat został wyczerpany, żeby sprawa była jasna. No to dobrze, dziękuję uprzejmie. Jest dziesięć minut przerwy. Ogłaszam koniec przerwy. Przystępujemy do realizacji punktu trzeciego dotyczącego uchwały budżetowej.
Chciałabym Państwu przedstawić, odnosząc się do uchwały budżetowej, do projektu uchwały budżetowej, którą Państwo otrzymaliście dwudziestego ósmego grudnia. Natomiast do dalszej Państwa pracy, żeby ułatwić i nie była taka pokreślona ta uchwała, przygotowałam już ostateczną wersję. Natomiast autopoprawki przedstawię dokładnie, odnosząc się do tej uchwały, którą Państwo macie już od właściwie zeszłego roku.
Dwa razy podejść zarządu do budżetu i zmienianie kropki przecinka spowodowały, że radni nie ze względu na bicie piany polityczne, jak co niektórzy mówili, tylko na merytoryczne zasady spowodowania, żeby zarząd powiatu podjął działania w celu zmniejszenia zadłużenia, w celu poprawy tych właśnie występujących drobnych korekt, które w dniu dzisiejszym, a jak ważnych dla powiatu, kiedy powiat zbiera każdą złotówkę, zostały poniesione. I chciałbym, korzystając z tak licznego grona zacnych gości, szkoda, że nie na każdej sesji obecnej Rady, że radni nie tylko z lewicy wnosili swoje sugestie na ręce i tu pani przewodniczącej Komisji Budżetowej Danuty Madej i na ręce pana starosty w dniu trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku przez Bolesława Dworeckiego, sugerujące nasze poprawki, aczkolwiek wzięte jako śmieszne poprawki. Z ubolewaniem podjęliśmy jeszcze raz stosowne działanie i tu na ręce pani przewodniczącej Danusi Madej dałem drobne poprawki. Przyjęte zostały, tu mi pani Danusia podpowiada. To nie to, że myśmy nie sugerowali. Ja mam to, szanowni państwo, w protokołach numer dwanaście z piątego grudnia i z protokołu w protokole ujęte, które są dostępne w biurze Rady. Szanowni Państwo, i co miało również miejsce, gdzie za zgodą pana przewodniczącego Brzezińskiego my jako radni, tych dwunastu radnych, zgłosiliśmy komunikat i w mediach życzliwej Telewizecie i w Gazecie Lubuskiej. Mam to przygotowane, której również rozdaliśmy radnym i państwu, że nie mamy sprzeciwu i woli negować potrzeby podjęcia obligacji na rzecz spłaty zadłużeń, które w wysokości dwudziestu pięciu milionów zaciągnął powiat żarski w poprzedniej kadencji. dwa miliony zostały uzupełnione przez obecny zarząd, czyli dwadzieścia siedem milionów w Raiffeisen Banku, które zostały tytułem spłacenia zobowiązań publicznej placówki naszej. Na dzień dzisiejszy jestem przekonany, że te sugestie, które zostały wywołane i zostały uzgodnione z zarządem, w jakiś sposób przemawiają do radnych, przynajmniej tej strony i jestem przekonany, że również tamtej, że zarząd zmienił Wiele na in minus w celu wydatki, pozyskał milion trzysta tytułem subwencji oświatowych, że milion trzysta tytułem subwencji oświatowych zawsze powiat żarski otrzymuje tytułem dla zacnego grona profesorskiego dyrektorów, że trzynastkę mogliście otrzymywać i zawsze żeście otrzymywali.
Ja, ja przepraszam, panie Danusiu, ja za chwilę dam panu głos, proszę nie przerywać.
I myślę, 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 że dwie trzynaste na pewno wpłynęły do, na konto budżetu powiatu żarskiego plus milion trzysta, żeby niezagrożona wasza trzynastka jest. Środki finansowe, które burmistrz miasta przekazał na samochód, również można było przekazać na samochód. Tylko zobowiązują tą część rady, przynajmniej mówię w imieniu tych, którzy współpracują, a są z różnych ugrupowań politycznych i nie jest zrzeszeni, do zaakceptowania właśnie projektu budżetu i tych autopoprawek.
Zamykam debatę nad budżetem powiatu i przystępujemy do realizacji punktu B. Głosowanie nad budżetem. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem? Ja przepraszam media, żeby troszeczkę odsunęły się, ponieważ tutaj koledzy pomagają mi liczyć. Dobrze? Dziękuję. Powtarzam, kto z pań, panów radnych jest... Aha, najpierw głosujemy autopoprawki. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, przepraszam. W związku z powyższym, tutaj z sugestią pani Wrońskiej, poddaję pod głosowanie autopoprawki do projektu budżetu, który radni otrzymali już w materiałach do sesji dwudziestego ósmego grudnia. Głosujemy poprawki w wersji przedstawionej przez panią skarbnik. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem autopoprawek zarządu powiatu do projektu uchwały budżetowej? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciw? Nie widzę. Stwierdzam, iż poprawki zostały przyjęte i teraz poddaję pod głosowanie projekt budżetu w wersji uwzględniającej autopoprawki zarządu powiatu. Kto z pań, panów radnych jest za przyjęciem budżetu w tej wersji? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie, jeden. Kto jest przeciw? Nie widzę. Stwierdzam, iż uchwała budżetowa została przyjęta.
Zrealizowany został punkt trzeci. Przystępujemy do realizacji punktu czwartego. Zamknięcie obrad sesji nadzwyczajnej. Zamykam, zamykam, zamykam obrady osiemnastej. Zamykam obiady. Sesja jest zamknięta. Jeżeli jeszcze jakieś kwestie, to gdzieś tam pan.